Witam wszystkich ponownie. Tutaj Radek i kontynuujemy grę Max Payne. Tak, tutaj już się na nas czają powolutku. E, wyciągnijmy dwie beretty. Okej, mamy mało życia. Jednak mało życia. E, użyjmy życia. Zrobiłbym tutaj spowolnienie, ale boję się, że mnie gra wywali. Dobra, spróbuję, ale nic nie obiecuję. Myślę, że mnie gra wywali. Okej, jednak nie. To jest bardzo dziwne. Zwykle mnie gra wywalała. Naprawdę mówię. Okej, i śmierć. A przynajmniej możemy być pewni, że mnie gra nie wywali, więc... Oj. Okej, życie. Dwie beretty. Okej, szybko przejdźmy tu. Wow. O, mam pomysł. Rzućmy im po prostu granata. Granat. Powinien im posmakować. Enter. Yy, jeden granat. Czy się opłaca? Nie, nie opłaca się. Sami sobie odpowiedzieliśmy na to pytanie. O! Okej, byliście świadkami, jak to gra mi ładnie strollowała. Po prostu jak robię te zwolnione tempo, to mi się ona zaczyna wywalać do pulpitu. Okej, strzelam mu cały czas w kolano. Ale to nie wychodzi. Dobra, umarł. Zginął. Teraz drugi. Okej, po nim. Wystarczyło pomyśleć. Okej. Zapiszę grę w tym momencie. Zapisz. No tutaj. Okej, weźmy ich.
Co do diabła?
Okej, znowu jacyś ludzie. Ojeju, nie, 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 strasz mnie. Świnie, świntuchy. Okej. Bierzemy ich rzeczy. O, miałem wyskoczyć i on miał być tutaj, go nie ma. Niespodzianka. Okej.
Podnieść most!
Most? A, tu mam iść.
Okej, już amunicja nam się kończy. Weźmy ze sobą Inga. O, środki przeciwbólowe miał skubaniec. Okej, tutaj. O, granaty ma. Co za... Okej, fajnie byłoby, gdybyś się sam zabił. Okej, podnieśli mostek. I sobie teraz tędy nie przejdę. Ale zapiszę grę, bo warto w Max Payne, naprawdę warto. Co chwilę zapisywać grę.
Hej, Rico Muerte? Tędy, tutaj.
Co? Tędy?
Max Payne!
Rico Muerte?
List nie wyglądał na pokwitowanie.
Wow. Co to? Karabin snajperski. Podpowiedź. Naciśnij przytrzymać E lub Enter, aby użyć lunety karabinu snajperskiego. Okej, przeczytajmy list najpierw. Halo. Okej, może ja przeczytam, a nie wy. Rico Murette nie przyjechał, tylko odwiedzić rodzinę. Dowody rzeczowe numer jeden, dwa i trzy. Walizka z forsą, karabin snajperski i koperta z jednym słowem wydrukowanym na kartce luksusowego papieru. Burmistrz. To nie wyglądało na mafijne zlecenie. Było za dużo. Było zbyt zimne i konkretne. Boże, jak się czasami... O, i tu jest środek przeciwbólowy. Pokażcie mi tą snajperkę. Dobre. Okej, czy będzie nam kiedykolwiek potrzebna, że tak powiem, jak mamy takie bliższe starcia? Odpowiedź brzmi tak. E, tutaj sprytnie to zrobili. Wow! Super. Wow, zatrzymałem czas na chwilę. Okej, czasu zatrzymać nie mogę, bo znowu mnie wywali. Okej. Mm, powiem, przyznam, że bardzo super się strzela z tego karabinu. Jest świetny. Mam nadzieję, że będzie dane mi częściej go używać. Okej, dawaj swoją rzecz, twoje rzeczy. Śrutówkę miał. Okej, tu mamy łódeczkę. Pewnie tu musimy wejść, ale ja tutaj jeszcze sobie poszukam guza. Okej, jednak. A tu? O, popatrzcie, to bym ominął. Co jest? A, kłódka, okej.
I co my tu mamy? Okej. I tutaj zapiszemy grę znowu. Ehm, w końcu nasza snajperka. Chociaż nie byłem... Yy, nie byłem pewny, że czy tutaj dostaniemy snajperkę. A tu proszę. Nie chcesz się otworzyć? Ale jak to? Jak to tak? Jak możesz? To gdzie my mamy iść? Nie ma tu jakiejś przepaści czy coś? <laughs> Już zaczyna się powoli tutaj. Okej, pewnie tędy spróbujemy. Wow. <laughs> Jednak umarliśmy. Tam jest jakaś woda czy coś. Pewnie niezwykle lodowata. Skoro Max nie może do niej wejść. Okej, tutaj nie wyjdziemy. Pytanie brzmi, czy znowu się zgubiłem? Pewnie odpowiedź jest oczywista. Wystarczy wziąć pod uwagę to, że e, wystarczyło nacisnąć przycisk do windy, żeby się otworzyła. Ale nie, ja szukałem wszystkiego. Byleby nie tego przycisku. Okej. O, to by było chyba zbyt proste. Tak, zbyt proste. Chciałem rozwalić to, co przytrzymuje jej koła, żeby ona sobie pojechała i otworzyła nam drogę. Ale to jest, jak już mówiłem, zbyt proste by było. Okej. Tędy nie wyjdziemy. Okay, czemu ja latam z obrzynem? Weźmy dwie beretty. Tutaj jeszcze spadajmy dokładnie. Tutaj też nic nie zrobimy. Okej, mam nadzieję, że amunicja do karabinu snajperskiego będzie nam po drodze bardzo dostępna. Okej, tu też nic nie zrobimy. Staram się cofnąć jeszcze. Może tutaj do tej siatki? O, jeszcze weźmiemy amunicję. Um, Okej, chyba się zgubiłem. Albo wystarczy pomyśleć, a to nie idzie dobrze u mnie. Hopsasa, hopsasa, hopsasa. Hopsasa. Hm. Okej, jak tu skoczymy, to umrzemy. Widać piękna woda, czyli tutaj coś jest. Tu trzeba coś zrobić. O, wskoczyć tutaj. I co dalej? O, nie, nie, nie mówcie mi nawet. No nie.
Nie mówcie, że tak trzeba przejść do tego drugiego. Dobra, spróbujmy jeszcze raz, ale jeśli to jest tak naprawdę to, co mamy zrobić, to jest naprawdę chamskie. Gdyż... Cóż... Tak się wspinać po siatce? Naprawdę? Teraz tutaj jakoś. Kurde. Hm. Jeszcze raz. Chociaż pewnie i tak nie o to chodzi, znając życie. Okej. O! Okej, na drzwiach się zatrzymaliśmy na szczęście. Hm. Gdybyśmy spróbowali tam przeskoczyć. Oj, nie, czemu nie chciałeś skakać? Max, nie utrudniaj roboty. Jeśli to naprawdę o to chodzi, to... Okej, możesz skakać. Oj, ja nie mogę. Wątpię, żeby to o to chodziło, szczerze mówiąc. Hmm, ale to jedyna opcja, jaka teraz mamy na razie. Okej, powolutku, powolutku, powolutku. Kurde no, znowu. A, nie możemy tego przenieść? Nie. No, skakuj. Okej, idziemy powolutku. O, balansujesz na krawędzi. No! Okej, powoli, ostrożnie. Nie. Okej, wrócę do was, jak kapnę się, o co tutaj chodzi, bo naprawdę... Mm, teraz. Chodziło o to, żeby zniszczyć tą nakładkę
E, ty.
na y, ciężarówkę. I to było naprawdę tak proste. A ja musiałem się oczywiście z tym męczyć jak dziecko. Naprawdę. Ale od początku wiedziałem, że trzeba coś zrobić z tą nakładką. Okej. Od początku wiedziałem, że trzeba coś zrobić z tą nakładką, tylko... Ehm, cóż. Mówiąc szczerze, ona... Skakałem dość długo tutaj po tym, żeby się dostać na drugą stronę.
A tutaj wystarczyło głupią nakładkę. No nie mogę w to uwierzyć. Okej, no, wybierz broń. On trafia do mnie z takiej broni, a ja nie mogę do niego trafić. No dobra, spowolniłem czas znowu. To zapomniałem, że to się enterem robi. Co jest? No nie mogę. Straciłem amunicję tylko. No, zginął. Okej, zapiszę grę. Uff. Mówiąc szczerze, naprawdę namęczyłem się tutaj od mała, żeby wykonać to zadanie. A tutaj wystarczyło, ja nie mogę, głupią podkładkę. Aj! No, szybciej. Enter. Aha. Okej, więc wypadnie tutaj następny, więc może weźmy śrutówkę. Okej, tam stoi. Może z karabinu snajperskiego. O, da się nawet celować na... Może kucać i celować. Okej. Zauważył mnie. Weźmiemy Ingram. Uleczymy się szybko zanim... I... Pakujemy mu kulę. I tam następny. Ingram. Zapiszę grę. Bo tutaj mogę umrzeć. Okej, chodź, chodź, złociutki. No pewnie. Okej, tutaj skończymy ten odcinek, więc... No cóż, dziękuję wszystkim za oglądanie, no i cześć na razie. Trzymajcie się.